Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Crypto News Lite. Bitcoin przekroczył 12 tysięcy, ma chrapkę na 13 tysięcy, zobaczymy, co będzie się dalej działo. Marsz byków rozpoczęty, a my zaczynamy wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Jedziemy! Zaczynamy od Bitcoin.pl.org i największego newsa dzisiejszego dnia. PayPal implementuje Bitcoina, pisze o tym Tomasz Sawczak. PayPal, który ma chyba 330 milionów albo jeszcze więcej użytkowników, wprowadza wsparcie do Bitcoina. Informuje o tym Reuters, oczywiście mówi o tym na Twitterze CZ Binance. Będzie można kupować, sprzedawać 346 nawet milionów użytkowników, 26 milionów sklepów, 20 największy pod względem bankowych depozytów, właściwie ilości kasy, którą posiadają. Ale żeby nie było tak wesoło, te serwisy oczywiście nie będą takie piękne, jak nam się wydaje. Tworzy nam się Revolut 2.0. Z jednej strony świetna, świetna sprawa, ale oczywiście tu między innymi NYDFS i program BitLicense będzie utrudniał PayPalowi usługi. Ogromna ilość użytkowników, ale zobaczcie, tu jest jedynie w chwili obecnej, jeżeli nie możesz hodlować kryptowaluty, które kupiłeś na PayPalu w swoim koncie, kryptowaluty nie mogą być wytransferowane do innych kont, również z PayPala, czyli taki Revolut 2.0. Pytanie, czy uda im się, na pewno to napędzi adopcję, tylko pytanie, wiecie, czy to będzie faktycznie kupowany bitcoin, czy to będzie pseudo-bitcoin, taki bitcoin PayPalowy. Nagle może się okazać, że oni sprzedali 80 milionów bitcoinów na przykład, nie? Bo ludzie się kupili. Pytanie, czy to będzie faktycznie zbierane z rynku. Jeżeli to będzie trzymane na PayPalu, ale PayPal będzie w imieniu użytkownika kupował na giełdach dużych, czy przez jakieś tam różne usługi kupował bitcoiny, no to może to napędzić cenę. Rynek oczywiście wystrzelił bitcoin w chwili obecnej 12 797, w ciągu 7 dni 12,6%, w ciągu 24 godzin 6%. Ethereum także wystrzeliło, słuchajcie, alty też ruszają, Litecoin 11% do przodu. Co tu jeszcze dalej mam? Zobaczcie, Hex się obudził 14,5% do góry. Co tu jeszcze mamy, jeśli chodzi o ostatnie 24 godziny? Jest trochę strat, ABBC Coin. Ciekawe, jak świnia zareagowało. Zobaczmy, świnia to już jest poza 70. No świnia nawet nieśmiało 3,7%. Dobra, wracamy do newsów. Słuchajcie, i zmiana w drugą stronę. BitMEX skraca czas obowiązkowej weryfikacji o 3 miesiące, czyli giełda kryptowalut przesunęła termin obowiązkowej weryfikacji, skracając go o prawie 3 miesiące. Na początku poinformowali o tym oczywiście to 100x Group, poinformowali o tym 5 listopada.
I generalnie niezweryfikowani użytkownicy nie będą mogli otwierać nowych pozycji od godziny 00 czasu UTC 4 grudnia 2020 roku. Nie będą mogli wypłacać tych środków. Czyli słuchajcie, takim śrubę CFTC, dobrze mówię? Pamiętam? Kto ich dojechał? CFTC ich dojechało? Czy to była SEC? Któraś z agencji amerykańskich, już nie pamiętam w tej chwili. Takich dojechali, że generalnie goście się zesrali i KYC wymuszali. No i tyle w tym temacie. Skończyło się granie anonimowe na szulerni. Niektórym będzie płacz. Przechodzimy sobie dalej. Comparik.pl. Bitcoin faworytem prezesa firmy Ripple. Brad Garlinghouse chce regulacji XRP w USA. Jaka przyszłość czeka waluty cyfrowe? Zastanawia się Piotr Klimont. Słuchajcie, zdaniem eksperta główną zaletą Bitcoina jest jego płynność. Uważa, że niejasne regulacje utrudniają funkcjonowanie XRP. Tak, tam jeszcze dalej nie wiadomo, czy jest to security, czy nie jest. Chiny inwestują 1,4 biliona dolarów w rozwój technologii blockchain i Bitcoin jest oczywiście królem kryptowalut i nic tu się nie zmieni. A jak ten drugi Bitcoin, który niektórzy uważają za prawdziwy, ten drugi Bitcoin też tutaj urósł o 5,43, ale w ciągu 7 dni minus 1,25. Crypto.com oczywiście bardzo mocno po dupie dostał ze względu na obniżenie stakingu. Przechodzimy sobie dalej. Komisja Europejska nie zgadza się na fundusz kompensacji strat. Ofiary twierdzą, że komisja tutaj oczywiście nie pomaga oczywiście przemysłowi. Komisja zabroniła, jest przeciwnikiem stworzenia jakiegoś superfunduszu, jeśli chodzi o kryptowaluty i ten fundusz byłby finansowany 0,001 dolara dla każdej transakcji kryptowalutowej w Unii Europejskiej, tylko że transakcje są w internecie, nie w Unii Europejskiej. Były takie genialne socjalistyczne pomysły stworzenia jakiegoś funduszu ofiar. Ktoś przy tym by kupę kasy zarobił. Pocałujcie się w dupę, cholerni socjaliści. I nawet tutaj nie próbujcie nam takich rzeczy wprowadzać. Od razu firmy pouciekają, jak można, no co, w Unii Europejskiej transakcje idą, bo co, bo firmy, kolejny podatek dołożyć, nie? Podatek na kryptowaluty. Kogoś tam chronić, a w międzyczasie ten fundusz będzie kasę przeżerał, tak? My się sobie sami poradzimy, nie potrzebujemy tych waszych cholernych socjalistycznych zapędów. Przechodzimy sobie dalej. Bitcoin wystrzelił na 12 850 i spalono, zniszczono około 75 milionów, jeśli chodzi o futuresy, czyli oczywiście wywaleni zostali shorterzy. Kto bitcoina shortował, ten głowę w piasek schował, bitcoin go w dupę kopnął i pomknął w górę sobie, jak to się mówi dalej. Nie zrymowało się, to się nie zrymowało. 75 milionów zlikwidowanych w futuresach. Miałeś, chamie, bitcoina na dźwigni, teraz sobie w kiblu żygnij. <laughs> <laughs> Czy czeka nasz dalszy kolejny rajd? Możemy sobie zajrzeć na szybciutko na shorty i longi. Zobaczymy, jak wyglądają shorty i longi. Niech to się tylko ta strona otworzy. Zobaczmy, jak wyglądają shorty i longi w ciągu 6 godzin. Może tutaj będzie lepiej widać. 12 może być. No, słuchajcie, przewaga long, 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 long. Tylko na BTSE jest przewaga shortów zdecydowana. Wszędzie longi na plusie. Jednodniowo zasadniczo też się nic pewnie nie zmienia w ciągu 4 godzin. No, tutaj wygląda pozytywnie. Czyli jednak shorcił wilk razy kilka, wyszorcili i wilka i przechodzimy sobie do kolejnego newsa. OKX wznawia trading P2P w Chinach i w Indiach, słuchajcie. Traderzy mają unikać jakichś tam off-escrow marketplace, czy jakichś tam dziwnych różnych rzeczy. W Wietnamie także przywrócono. Zawieszone są oczywiście wypłaty, czyli ciekawe, czy wpłaty są odblokowane. Trading wrócił na niektórych tam jakichś tam, można powiedzieć, w trzech parach fiatowskich. Tak przynajmniej w komunikacie, z którym podzielili się z BeInCrypto. Dalej nie można wypłacać. Oczywiście ze względu na różnego rodzaju scamy i tak dalej. No i teraz pytanie, czy ktokolwiek będzie korzystał z giełdy i wpłacał, bo tradować można, jeżeli macie środki. Oczywiście nas to na razie nie dotyczy, ale jakim trzeba być kretynem, żeby wpłacić na giełdę, której wypłacić nie można? Przecież to tak jak scam praktycznie rzecz biorąc. No cóż, niestety ja się bardzo cieszę, że ja z tym cholernym OKX-em w ogóle nie wszedłem we współpracę. To było dziadowskie rozmowy, propozycje super wspaniałych ofert rzędu $100 za współpracę i tego typu rzeczy. Cieszę się, nie dotknąłem tego gówna i teraz przynajmniej nie ma problemu. Przechodzimy sobie dalej. Pierwszy publiczny bitcoinowy fundusz w Kanadzie osiągnął wartość 100 milionów dolarów. Akcje oczywiście wzrosły o 30% od kwietnia. Fundusz jest oczywiście zarządzany tak przez firmę 3iQ i jest to oczywiście publiczny bitcoinowy fundusz. Pisze oczywiście o tym Tyler Winklevoss. Jest to jeden z głównych inwestorów, współzałożyciel giełdy Gemini i pogratulował on właśnie 3iQ na osiągnięciu tego kroku milowego. Tu mamy jego post na Twitterze. Uruchomiony w kwietniu 2020 roku. Listuje on jakieś tam akcje funduszowe Bitcoina. One są listowane na Toronto Stock Exchange. I co ciekawe, na samym starcie wylistowano 1,5 miliona akcji. W tej chwili rozwijają się, myślę, coraz więcej osób w to wchodzi. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie, ale słuchajcie, coraz bardziej byczo. Ale pamiętajcie, żebyście się tak nie zbyczyli, żeby później was nie wyszorcili. Przechodzimy sobie dalej, słuchajcie. Tron otwiera ręczne wypłaty, opcję ręcznych wypłat dla hodlerów TRX-a na OKX-ie. Zastanawiam się, na jakiej zasadzie ma się to odbywać. Podjęli oni decyzję, zapewnią tę opcję wewnętrznych transferów, jeśli chodzi o hodlerów dotkniętych przez zawieszenie OKX-a. To jest ciekawa sprawa. W chwili obecnej Tron pomógł 16 użytkownikom OKX-a wypłacić ich TRX-y, a Fundacja Tron przetransferowała całkowitą ilość 9 milionów 419 790 tronów, które były warte 247 tysięcy z hakiem dolarów. Jeśli chodzi o tutaj o ten wallet address offered, aha, czyli tutaj są 1 do 1 wypłaty. OKX zabronił wszystkie wypłaty. Na jakiej zasadzie to działa? Czyli Tron Foundation dało użytkownikom możliwość wypłaty TRX-ów, które trzymają na kontach OKX na zasadzie 1 do 1. Wyjaśniło, że użytkownicy mogą wypłacić swoje tokeny przez otwieranie tej aplikacji OKX-a i wybranie Internal Transfer, który zapewnia opcję, aby transferować z jakiegoś, aha, Tron Affiliated Email Account, a także oficjalny numer telefonu. Wyślemy TRX-y do konta, czyli oni generalnie tu pośredniczą. Ich intencją jest ochrona użytkowników. Powiem Wam, że to nie jest takie wcale głupie. Oczywiście to musi być weryfikowane, żeby ktoś nie wypłacił kogoś innego środków, ale powiem Wam, ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa, myślę, że Tron może na tym zyskać w oczach użytkowników. Justynka Słoneczna, no tutaj muszę pierwszy raz chyba powiedzieć brawo. Brawo, bravissimo. Giełdy nie będą mogły sobie już tak szastać na lewo i prawo. Przechodzimy sobie dalej. Casper Labs zebrał <laughs> 14 milionów dolarów od tych tak zwanych Launch Day Node Runners, czyli od osób, które w dniu uruchomienia będą, w dniu uruchomienia tego startu Ethereum, będą uruchamiały węzły, tak to wygląda. Został poparty 14 milionami dolarów od inwestorów, którzy oczywiście chcą zabezpieczyć tutaj sieć Casper na starcie. Casper Labs CEO potwierdził, że prywatna sprzedaż tokenów CLX, potwierdził CoinDeskowi i ujawnił, że te Digital Strategies tutaj przewodziło tej inwestycji. Między innymi także tutaj oni zyskali kapitał od Hashkey Capital, a także Blockchain Ventures, a także 52 inne instytucje. Ale to co, to jest Casper? To co, to nie jest na Ethereum? To jest jakiś, nawet prawdę mówiąc, nie myślałem, że to jest Ethereum, a tu się okazuje, że to jest, nie, że to jest jakaś własna kryptowaluta. Ten Casper, aż... No, zobaczmy. Casper Labs jest jedną z wielu mniej znanych projektów, którzy chcą troszeczkę... Aha, właśnie, konkurencyjny projekt, który chce wykraść troszeczkę od Ethereum. Rynek oczywiście, który jest warty, ma zablokowane ponad 10, oni napisali 10,6, ale jeżeli sprawdzimy sobie na DeFi Pulsie, zobaczmy, ile DeFi Pulse nam podaje.
DeFi Pulse nam podaje w tej chwili, proszę Państwa, 11,27, czyli troszeczkę nie tego. Chcą oni podkraść trochę DeFi, sprzedają swoje tokeny CLX. No ciekawe, można było się... Czy ktoś się zajmował? Andrzej się zajmował, CryptoDev się zajmował tym Casperem? Chyba ja pierwszy raz chyba słyszę o tym, a przynajmniej może zapomniałem. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Kolejny cios dla Ethereum. USDC przybywa na blockchain Solana, aby przyspieszyć adopcję nie-Ethereumowego DeFi. Oczywiście konsorcjum wspierane przez Coinbase i Circle ogłosiło, konsorcjum to się nazywa Center, ogłosiło, iż stablecoin USDC pojawi się na blockchainie Solana w środę, czyli właściwie dzisiaj. I oczywiście będzie to czwarta integracja blockchainowa po tym, jak jest już na Ethereum, na Algorandzie, a także na Stellarze. I co ciekawe, bo ostatnio news, że Stellar ma być głównym tym blockchainem. Oni chwalą się, że Solana oczywiście oferuje 50 tysięcy transakcji na sekundę. Dzięki temu będzie można było bardzo skalowalne to wszystko jest i chcą oni oczywiście uruchomić konkurencję dla DeFi. Chcą oni przejść na Solanę, żeby tam się DeFi pojawiało. I co ciekawe, zobaczcie, USDC ogłosiło partnerstwo z FTX-em. I tutaj chodzi, że Serum to jest oczywiście jakaś tam platforma tej właśnie giełdy FTX zbudowana na Solanie, a także z Alameda Research, to jest siostrzana firma badawcza właśnie FTX-a. No powiem Wam to, co mówiłem i mówiłem to wielokrotnie, jeżeli Ethereum 2.0 się nie uda, jeżeli Ethereum 2.0 będzie się opóźniało, ja już nie mówię pół roku, ale jeżeli ta faza 0 wejdzie, będą dziury, będą musieli zawiesić i tak dalej, to tam się wilki rozszarpią na skruki i wrony, a raczej Witalika ściągną zambony, kijami go potłuką. No i tyle w temacie. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Fintechowe firmy adoptują z UK, adoptują Bitcoina jako rezerwową walutę. Po tym, jak oczywiście MicroStrategy rozrobiło wielki ruch, kolejna firma, bo to nawet chodzi o firmę Moat, tak? Oni czasami piszą to wszystko tymi dużymi literami i czasami nie. Moat Global Holdings jest to oczywiście kolejna firma z UK. Planuje zabezpieczyć swoją wartość w Bitcoinie. Okazuje się, że chcą tutaj, ogłosili to w komunikacie prasowym, planują chronić swoje fundusze i chcą kupić za 10% swoich rezerw gotówkowych. To jest ciekawa sprawa. Oczywiście jest tu wypowiedź chairmana tej firmy. Powiem Wam, kolejna firma, która chce kupować i to, co mówił Maciek z 321 crypto, w końcu kiedyś skończą się te na OTC środki i cena będzie musiała wystrzelić. Już wystrzeliła w tej chwili. Jeżeli popatrzymy sobie na króla, Król 12 838. Czy za chwilę przełamiemy 13 tysięcy? Jak obstawiacie? Kryptonewsy, gdy tworzę, jest 18:29. Ciekawe, czy w momencie, gdy je nagrywam, będziecie oglądać gdzieś tam po 21:30, czy będzie już 13 tysięcy, czy nie. Jak obstawiacie? Teraz pytanie, czy jeżeli przełamiemy 13, czy będzie zaraz 14, a po 14 ATH, a może ATH w tym roku? W komentarzu zostawcie tutaj informację, a ja za chwilę, jeżeli będzie, to ja wyciągam teczki. Wyciągam teczki niczym prezes z Nowogrodzkiej. Przechodzimy sobie do kolejnego. Microsoft i Apple kupują bitcoina w przeciągu 5 lat, tak twierdzi tutaj guru Raoul Pal i tutaj dlaczego. Raoul Pal jest to założyciel oczywiście i CEO Real Vision Group. Stwierdzał, że Bitcoin jest tratwą ratunkową i przejmie oczywiście tutaj zostanie zaadoptowany przez całą populację i korporacje i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to były pracownik Goldman Sachsa, także zarządca tych funduszy powierniczych. Tu mamy też mu wspomnienie o COVID-zie i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem zupełnie pewien, jak Europejczycy będą sobie radzić ze swoim systemem bankowym. W środku tego obawiam się, że może to się skończyć nacjonalizacją tego przemysłu. Myślę, że Bitcoin jest takim karaluchem, którego nie można zabić. Jest to zbyt potężne, aby rządy mogły to pokonać. I myślę, że jest tratwą ratunkową i naszym wyjściem z tego całego systemu. Oczywiście wspomina też, że koncerny też będą musiały zaadoptować. Powiem Wam, gdyby wyszedł taki news, że Microsoft i Apple albo jedna z tych dwóch firm kupuje bitcoina i <laughs> w rezerwy wchodzi, to bitcoin nie wiadomo, czy tam by było 5 zer, czy 6 zer by było, trudno powiedzieć. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, Boston Consulting Group twierdzi, że technologia firmy Ripple, jeśli chodzi o wydajność, jest lepsza od banków. I oczywiście mówi, że jest to kryptowaluta coraz bardziej znacząca, jeśli chodzi o przelewy międzynarodowe, cross-border payments, transgraniczne. Mówią oczywiście, że tutaj Ripple jest fajnie, zobaczcie, sieci kart, fintechy, dostawcy infrastruktury tacy jak Ripple and Eachport, czyli też Eachport, weszły w przestrzeń cross-border payments, czyli tych płatności transgranicznych w ostatnich latach. Ci rywalizatorzy, challengers, także <laughs> można powiedzieć kandydaci do tronu, bardzo często są lepsze niż banki, jeśli chodzi o prędkość, ceny, integrację API i ogólnie doświadczenie i user experience, customer experience, właściwie odczucia użytkowników. Aby pozostać konkurencyjnymi, banki muszą zmienić swoje podejście. I to jest świetna sprawa, jeśli chodzi o firmę Ripple. Oczywiście nie jest tu wspomniane XRP, no ale wiadomo, Ripple docelowo podobno ma do XRP przechodzić, chociaż na razie, tak jak to mówił Kermit na kryptowalutowej niedzieli z Mike'iem, na razie XRP ma za małą płynność. To jest jeszcze za mało, żeby duże banki w to weszły. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, Bahamy uruchomiły swoją własną cyfrową walutę. Centralny Bank Bahamów ogłosił uruchomienie piaskowego dolara. Tu jest oficjalny komunikat. Pierwsze CBDC. Nie wiem, czy jest pierwsze na świecie, ale generalnie zostało uruchomione. Oczywiście musicie używać chronionego Digital e-Wallet, który został zatwierdzony przez bank centralny. Będzie on trzymał waszą cyfrową walutę i może być dostępny z urządzeń mobilnych. Podobno system jest bardziej bezpieczny niż obecne systemy płatności, ale także mają zaawansowane standardy KYC i AML. Ten dolar może być jedynie używany na terytorium Bahamów, jest wymienialny 1 do 1 z bahamskim dolarem czy bahamijskim. Fajna informacja. Przechodzimy do kolejnego newsa. Proszę bardzo, jeśli chodzi o Google Trends, to Monero jest na propsie. Monero rośnie. Zainteresowanie Monero rośnie, tak przynajmniej wskazują Google Trendy, ze względu na poziom prywatności, niemożliwość namierzenia i tak dalej. Zajrzyjmy sobie w takim razie na Google Trends i zobaczymy, jak wygląda Monero. Pamiętaj, cholero, kupuj tylko Monero. Monero, interesuje nas Monero. Na całym, nie Stany Zjednoczone, tylko cały świat, cudny świat, mamy po 20 lat. Czy jest to taki wielki wzrost? 67, tu mamy 100, ale jeżeli weźmiemy ostatnie 12 miesięcy, a weźmy sobie ostatnie 90 dni, to ja bym się tutaj na Wyspie Świętej Heleny, Malediwy, Luksemburg, Kosowo i Wenezuela. Ja wiem, czy to jest takie zainteresowanie. Sprawdźmy sobie może Bitcoin. Jak wygląda zainteresowanie Bitcoinem? No jakoś specjalnie w ciągu ostatnich 90 dni. Ostatnie 12 miesięcy Bitcoin. Ale gdyby tak sobie na przykład zajrzeć do Polski w ciągu ostatnich 12 miesięcy, to oczywiście 98 w Podlasiu i na Małopolsce. Kto tam jest w tej Małopolsce, że tak mi tutaj psuje statystyki ostatnie 90 dni? W ciągu ostatnich 90 dni, proszę bardzo, warmińsko-mazurskie się rozwija, ale też spadek ich zainteresowania. Google Trendsy czasami działają z opóźnieniem. Co tu, gdzie tu było? Bahamy były. Monero, no kto ma Monero, kto Monero ma, temu kasy nikt nie schowa. Przechodzimy sobie dalej. Proszę Państwa, traderzy ostrzegają Ethereum i DeFi tokeny i ze względu na to, że tutaj zainteresowanie rynku przesuwa się do Bitcoina, mogą być korekty i spadki na DeFi, może być wycofywanie kasy z Ethereum samego, chociaż jak na razie nie wygląda na to, bo wygląda na to, że Ethereum Praktycznie z Bitcoinem ramię w ramię popłyniemy razem. 400 dolarów za chwilę. Bitcoin 12 832, więc jakoś to niespecjalnie, ale ostrzegają, że jeżeli Bitcoin jeszcze urośnie, to oczywiście w stosunku do BTC pary mogą tracić. Szczególnie jeżeli Bitcoin przekroczy 13 tysięcy, ja już nie mówię o 14 tysiącach, bo tu trzeba by było odpalić TradingView, nie Trading Jam, tylko TradingView. To jest jakiś wykres pewnie. Dobra, weźmy sobie tutaj, dziękuję za konto. Może ja się tu zaloguję na spokojnie. Dlaczego mi tutaj to nie chciało mnie zalogować. Teraz tutaj wejdźmy sobie na rynki oczywiście i wejdźmy sobie, tu są jakieś rysunki BTC do USDT na przykład. Na Binance może być to. I teraz jeżeli tu jakieś sobie poziomy wyznaczałem, weźmy sobie na dniówkach, nie na tygodniówkach, tylko na dniówkach. Słuchajcie i zobaczcie, tu mieliśmy ten poziom 13, prawie 14 tysięcy. Jesteśmy na razie w okolicach 13, 12 849. Jeżeli przebijemy tę linię tutaj, która jest w tym miejscu była wyznaczona, tutaj o, na tej świeczce, no to powiem Wam szczerze, może się otwierać droga do ATH. Jeżeli to przebijemy, to może się otwierać droga do ATH. Niewiele nam już tak de facto brakuje, no około 1000 dolarów. Tutaj jakieś rysunki, srunki, co ja tutaj rysowałem? <laughs> Zaraz, ale jak to co? To ja narysowałem to i co? I się sprawdziło? <laughs> A co to za tutaj za cuda były? Tu coś jakiś... Co to ja tutaj rysowałem, kurde, zobaczcie, jakieś ślimaki, jakieś kosmosy różne tutaj inne dziwne. No, analiza technologiczna to do ciebie mnie nie zbliża. Dobra, przechodzimy sobie do kolejnego newsa. Zamknijmy to, zamknijmy CoinPaprikę. Przedostatni news, proszę bardzo, projekt smart kontraktów opartych o JavaScript podłącza się do Chainlinka dla szybkich danych DeFi. Projekt nazywa się Agoric, jest to oczywiście zdecentralizowana platforma dla tworzenia smart kontraktów z JavaScriptem. Ogłosili oni integrację Chainlinka, aby pobierać dane z zdecentralizowanej sieci tych wyroczni. Pozwala deweloperom budowanie smart kontraktów przy użyciu JavaScriptu. Jeden to jest z najbardziej popularnych i bezpiecznych języków programowania. No i co tu właściwie można specjalnie jeszcze powiedzieć? Blockchainowo oczywiście Ethereum ma swoje Solidity, ale Agoric pozwala deweloperom właśnie na JavaScript, który jest bardziej popularny i trzeba się uczyć nowego języka. No i zasadniczo tyle, jakoś nie będziemy w to wnikać. Przechodzimy sobie do ostatniego newsa. Proszę bardzo, ugoda, to co mówiłem, podpisali ugodę. Mówiłem to już wcześniej, jak był proces, że na pewno ugodą się to skończy. Kik podpisał ugodę ze względu na nielegalne ICO, w którym zebrano 100 milionów dolarów, 5 milionów dolarów kary. Taka ugoda oczywiście była pomiędzy projektem KIK a amerykańską Komisją Giełd i Papierów Wartościowych.
Zakończyło się to w sądzie dystryktowym, południowym sądzie dystryktowym Nowego Jorku. 5 milionów dolarów kary. SEC zaskarżyło tego Kika. Kik musi zapłacić w ciągu 30 dni. I co ciekawe, nie mogą oni już więcej naruszać tego sekcji piątej, sprzedaż, transmitowanie niezarejestrowanych papierów wartościowych. Chodzi też o ten test Huweya, który testuje, czy są z papierami wartościowymi, czy nie. I teraz KIK będzie musiał dać agencji SEC 45-dniowe, wcześniej 45 dni powiadomienie, jeżeli będzie chciało wypuszczać czy oferować jakiekolwiek kryptowaluty. Podobną karę dostał Telegram. Powiem w ten sposób, słuchajcie, tyle kasy zebrali, małe projekty udupią, a taki projekt dogadają się, ci dostaną kasę, są szczęśliwi, tam ci powiedzą, dobra, już nie będziemy sprzedać, ale 100 baniek zebrali? Zebrali. Przechodzimy sobie do podsumowania. Słuchajcie, dzisiaj miałem zrobić wam listy do M, ale niestety dałem ciała, mam przygotowane maile, nie nagrałem, miałem dzisiaj pilny wyjazd, zdążyłem już wrócić. Dzisiaj miałem koszykówkę, ale przed koszykówką udało mi się nagrać. Kończę właśnie, jest 18:39. Oczywiście, jeżeli Wam się to podoba, dajcie łapkę w górę. Wpadajcie na stronę Kryptonarodu, krypto-naród.pl. Niedługo będzie też domena kryptonaród.pl podpięta. Wszyscy twórcy tam już są, także powoli rozwijamy się. Kryptonaród rośnie w siłę, nikt nas nie zatrzyma, chociaż hejterzy oczywiście są wszędzie. No i cóż, słuchajcie, czekaliśmy na te wzrosty. Czy jesteście zadowoleni ze wzrostów? Tu z tego, co mi podaje Coin, to jest z CoinGecko, ten pasek na dole o 12 802 dolary. Czy 13 tysięcy będzie w momencie, kiedy będziemy oglądać premierę? Trudno powiedzieć. Mam nadzieję, że dzisiaj jak wrócę na spokojnie, usiądę, nagram tę listę DM, jutro Wam wrzucę. Kryptostok się wcześniej pojawił, także tutaj Wam wrzucam ten kryptostok, jeżeli ktoś nie oglądał. Takie luźne przemówienie. W listopadzie kryptostoku nie ma, ze względu oczywiście na szalejącą tutaj zarazę konkretną. Ale oczywiście w grudniu mam nadzieję, że powrócimy wierni, my czterej pancerni. Zaczynam się od czwartku szykować, słuchajcie, jeśli chodzi o zawody. Jeszcze właśnie za chwilę jak skończę obrabiać te newsy i tak dalej, to jadę na siłownię, na koszykówkę, zorganizowana grupa, można ćwiczyć. Na zawody szykuję się na siłowni, także w kościele zdrowego ciała. No. Także słuchajcie, dzięki za to, że oglądaliście na premierze. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy mnie tutaj wspierają, rozwijają się razem ze mną, oglądają newsy. Pamiętajcie, żeby zajrzeć do innych członków Kryptonarodu, oglądać też ich filmy. Niech każdy wybierze to, co mu najbardziej pasuje. Także z mojej strony to tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i do następnego razu.